Pewnego przedświątecznego dnia szczur Patrycja postanowiła, że zrobi dla całej rodziny na Wigilię pierniczki. Ponieważ była ona bardzo zacofaną szczurzycą i nie potrafiła za wiele, zajęło jej to szesnaście i pół godziny. To zadanie było dla niej bardzo męczące, zajęło jej cały dzień. Wszystko zaczęła robić o czwartej nad ranem i robiła kolejne szesnaście godzin, więc do godziny osiemnastej wieczorem. Jeszcze nie możemy drogim telewidzom zdradzić, jak wyglądały ciasteczka pierniczki, dlatego daliśmy na piekarniku znak zapytania. Może to będą króliczki, może szczurzyczki, a może ogórki kiszone. Wtedy szczurzyca Patrycja wskoczyła na kolejny stół, ponieważ Patrycja nie była zbyt rozumna i skakała ona po stołach, aby robić jedzenie. Tym bardziej, że bardzo lubiła aromat szczurzych odnóży na jedzeniu. Zaczęła przygotowywać ona lukier. Jej pierniczki przygotowała w serduszka, ponieważ miało być to bardzo rodzinne przedsięwzięcie, a każda rodzina się kocha. No może oprócz tej szczurzycy Patrycji, gdzie wiecznie się każdy kłóci, ale jako coś takiego symbolicznego, może jako nowy etap historii jej rodziny, specjalnie przygotowała dwadzieścia serduszek, bo dwadzieścia członków rodziny miało się stawić na najbliższej Wigilii. Okazało się jednak, że wszystko się połączyło magicznym sposobem i magia się zadziałała. Spo... Zrobiło się nagle tylko jedno duże serce. Wtedy Patrycja położyła je na blacie i zaczęła lizać mąkę, która pozostała po przygotowywaniu ciasta. Szczurzyca Patrycja bardzo lubiła lizać mąkę, tym bardziej, że wcześniej swoimi brudnymi odnóżami, których nie myła dwa tygodnie, po niej chodziła. Kolejnie, niespodziewanie, swoim wielkim żabim językiem uderzyła w wielki pierniczek serduszko, zrzucając je. Pierniczek nie wytrzymał siły kinetycznej i tych wszystkich newtonów, które ją uderzyły, i rozpadło się na pół, idealnie na pół. Patrycja dolizała ostatnią mąkę i rozpłakała się. Szczurzyca Patrycja miała w tamtym momencie już wszystkiego dość. Nic jej się w życiu nie układało. Praca, rodzina, przyjaciele, a nawet robienie pierniczek serduszko jej się nie powiodło. Wyszła ona do łazienki, gdzie trzymała sznur, bo miała tego wszystkiego dość, ale minęła go. Wró- poszła do pralki i wyjęła stamtąd swoje gustowne, czerwone spodenki, których nigdy wcześniej nie założyła. Patrycja dalej miała tego wszystkiego dość. Chciała zakończyć swą złą passę, dlatego ruszyła do kuchni, gdzie miała największe okno w domu. Otworzyła je. Ostatni raz wychyliła się przez nie. Ostatni raz spojrzała się na swój dom, gdzie miała swoje najcenniejsze przedmioty.
To było ostatni raz przed tym, jak wyrzuciła swoje nowe, gustowne spodenki przez okno. Zrobiła to, ponieważ kupiła je na promocji w jednym z popularniejszych sklepów z ubraniami z podpisem Santa Claus Christmas Every Day i wiedziała, że jeżeli je rzuci, wtedy magia świąt do niej przyjdzie. Po tych strasznych przeżyciach, jakim było rozbicie ciastko serduszko pierniczek i po tych emocjonujących wrażeniach, jakim było wyrzucenie czerwonych spodenek przez okno, aby uzyskać magię świąt, szczurzyca Patrycja zrobiła to, co lubiła najbardziej w takich chwilach. Poszła się wykąpać w toalecie, ponieważ bardzo lubiła zimną, kanałową wodę toaletczankę, która występowała jej w jej mieście. Wtedy wpadła na okrutny i ohydny pomysł. Pomyślała sobie, pójdę teraz do salonu, gdzie leży rozbity na pół pierniczek serduszko. Spakuję je w swoją najpiękniejszą świąteczną torbę zakupową. Wyślę to swojemu mężowi do pracy. On się domyśli, że to oznaka zapowiedzi rozwodu, a gdy już się rozwiedzie ze mną, ożenię się ze świętym Mikołajem i do końca życia święta będą już po mojej stronie. Niespodziewanie okazało się, że tego dnia w jej mieście były ogromne wiatry i wichury. Ponieważ zostawiła otwarte okno, doprowadziło to do tego, że lukier wylał się na podłogę. Ona biegnąc, aby realizować swój plan do salonu, wywróciła się w lukrze, cała się w nim obtaczając. Szczurzyca Patrycja zmieniła się w białą, a była szara. Już nie przypominała szczura, a jednak biednego i prawie nieżywego króliczka. Prawie, ponieważ nawet jej nie było widać oczu. Wszystko było w lukrze. Patrycja nawet nie zdążyła się oblizać z lukru, gdy nagle pojawił się jakoś magicznie, magią świąt, tymi spodenkami, ponieważ to właśnie te wyrzucenie spodenek doprowadziło tutaj nową magię świąt. Pierniczek, który był wściekły, powiedział do Patrycji: przez ciebie i twoje lizanie mąki zginąłem, a wraz z tobą zginęła twoja magia świąt. Od teraz, w każdy dzień, w każdą sekundę będziesz cierpieć przez to, że wyrzuciłaś swoje najcenniejsze spodenki za czternaście złotych i wyrzuciłaś swoje najcenniejsze ciasto, za które na składniki wydałaś dwadzieścia dwa złote. Teraz będziesz cierpieć w lukrze i z czerwonymi spodenkami na głowie. Pierniczek zniknął już na zawsze, ale natomiast na głowie szczurzycy Patrycji pojawiły się jej gustowne czerwone spodnie. Od tego momentu do końca jej życia była ona zawsze ubrudzona lukrem i z czerwonymi spodniami na głowie. Nawet luksusowe kąpiele w najlepszych złotych toaletach nie pomagały jej tego uniknąć.